Dwudziesty dziewiąty wrzesień dwa tysiące szesnasty rok. Czwartek. Zwróć uwagę, że ostatnie chwile każdego działania są najtrudniejsze. Kiedy trenujesz, kiedy już masz dosyć, chcesz to wszystko rzucić. Kiedy tworzysz coś, te ostatnie chwile, nie, rzucam to, odchodzę. To jest najprościej. Bardzo często tak postępujemy. Nawet na naszej drodze duchowej, ponieważ ona jest cały czas daleko od nas. I mimo to, że jesteśmy coraz bliżej, jesteśmy coraz dalej. Ale to jest właśnie to, to, że musimy postępować zgodnie z planetami, zgodnie z rytmem życia naszego serca i Stwórcy, bo tak jest. Wtedy jesteśmy szczęśliwi i do tego dochodzimy. I pamiętaj o tym, że musimy wówczas połączyć wszyscy razem się, złapać się za dłonie i trzymać się tak mocno i tak kurczowo, żeby dojść, żeby zwyciężyć, zwyciężyć z własnymi słabościami. To jest najtrudniejsze. Jeżeli już zwyciężysz, to naprawdę wygrasz. I o to chodzi. Żeby już dobiec do mety, do zwycięstwa. I o to chodzi. Do zobaczenia. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o Królewskiej Wiedzy, o astrologii tej, która nas prowadzi. Cześć.